Witajcie kochani w drugim odcinku z serii Zabieg Aurumaris, oczywiście na moim kanale Angi Style. Serdecznie Was witam. Jak widzicie moją cerę, jestem już po drugim zabiegu. I powiem Wam, że tak jak pierwszy, bardzo, ale to bardzo kłuł, mówiłam Wam, że czuć takie nieprzyjemne kucie, to drugi jakby już skóra się mimo wszystko po tym tygodniu przyzwyczaiła i był o wiele mniej dokuczliwy. Jeżeli chodzi o ten zabieg, to te drobinki, rzeczywiście koralowca i gąbki, te nanoigiełki dostają się gdzieś tam do naszej skóry. I powiem Wam, że po drugim zabiegu gdzieś nawet zobaczyłam, że gdzieś mi się wkuła i po 2 dniach ją delikatnie zeskrobałam. Była wkuta po prostu w moją skórę. Jak wiecie, do 2 dni po zabiegu nie wolno się niczym smarować ani używać żadnych żeli do twarzy. Należy twarz myć tylko i wyłącznie zwykłą wodą. Ja tak właśnie robiłam po pierwszym zabiegu i powiem Wam szczerze, że pierwszy tydzień był dość dziwny, ponieważ trzeciego dnia generalnie w ogóle nie miałam bardzo mocno czerwonej twarzy, drugiego miałam lekko, trzeciego już wszystko tak naprawdę zeszło, natomiast czwartego zaczęła delikatnie łuszczyć mi się skóra. Piątego dnia zaczęły mi na brodzie wyskakiwać delikatne niedoskonałości. Następnego czułam, że jakieś mam takie grudki pod skórą. No i po tygodniu wykonałam kolejny zabieg i powiem Wam szczerze, że jestem bardzo zadowolona z efektów, bo tak jak widzicie moją skórę, to jest film bez żadnych filtrów. Nie mam na sobie też makijażu i zobaczcie, jeżeli, oczywiście poza oczami, natomiast zobaczcie pod oczami, nie widać tak naprawdę, bardzo wygładziły się zmarszczki. Moim zdaniem ten zabieg naprawdę działa. Jestem już po drugim zabiegu, jestem zachwycona. Jak widzicie, moja twarz jest promienna, jest bez żadnych filtrów, jak to niektórzy kręcą filmy. Stoję, naprzeciwko mnie jest okno, więc pada fajne światło, ale jak zbliżę bliżej, zbliżę telefon, zobaczcie. Gdzieś są jeszcze pewne niedoskonałości, które no niestety zostały po tym, jak te już ostatnie dni zaczęło mi coś tam wyskakiwać piątego, szóstego dnia. Natomiast sam zabieg rewelacja. Jak widzicie, moja skóra po prostu promienieje, jest przepiękna, lekko umalowane oczy i ja mogę wyjść na miasto. Nie muszę już się przejmować, że muszę nałożyć fluid, ten cały makijaż. Wystarczy lekko umalować oczy i można wychodzić. Jestem zachwycona, naprawdę. Nie wiem, jak będzie po drugim, trzecim, czwartym zabiegu. Zamierzam ich wykonać tyle, ile moja skóra Będzie potrzebować, ponieważ gdzieś w dotyku niestety czuję, że ona jest delikatnie jeszcze chropowata, tak jakby po tej stronie jest gładsza, natomiast po tej jest bardziej chropowata. Jeżeli chodzi o zmarszczki na czole, one też się wygładziły, natomiast też ta skóra jest taka w dotyku, jakby coś pod tą skórą jeszcze było, także wydaje mi się, że te kosmetyki jeszcze działają, ten zabieg działa, coś tam wykonuje w tej twarzy, żeby ona z czasem była coraz bardziej promienna. Jeżeli chodzi o zmarszczki pod oczami, one się zdecydowanie wygładziły i twarz się rozjaśniła. Jestem bardzo zadowolona. Mam nadzieję, że Wy po wykonaniu zabiegu również jesteście zadowolone. Piszcie w komentarzach, jak to u Was przebiegło, bo ja nie mogę się nadziwić. Mam nadzieję, że nie będę musiała dojść do tych 20 zabiegów, które de facto powinny preparaty na tyle zabiegów starczyć. Mam nadzieję, że wystarczy mi jakieś 5, ale wiecie, no nie ma co jeszcze nad tym dyskutować, ponieważ jestem dopiero po drugim, a rezultaty już widać niesamowite. Pozdrawiam Was, kochani, trzymajcie się ciepło i będę Was informować na bieżąco, gdyby coś niepokojącego zaczęło się dziać, ale z tego co wiem, te kosmetyki są hipoalergiczne, nie musimy się obawiać, że dostaniemy jakieś wysypki. Te 2 dni po, że nie można się smarować czy myć żelami twarzy, naprawdę łatwo można wytrzymać, zwłaszcza teraz, kiedy jest piękna pogoda, czasem wystarczy założyć okulary i wyjść z domu, a tak jak widzicie, skóra jest promienna. Jak na moje 31 lat, niedługo 32, uważam, że jest bosko. A Wy jak sądzicie?